Hejka, e, witam w kolejnym swoim filmiku z przewidywaniami na najbliższy czas. Pierwsze takie ciekawe poczucie dotyczące głównego tematu filmu to jest poczucie Korei Północnej i przyszłych rządów Kim Dzong Una. Miałem taki sen, gdzie właśnie w, te, w tej siedzibie Partii Pracy Korei Północnej lądują jakieś siły specjalne Chin albo Korei Południowej i wywożą Kim Dzong Una właśnie po tych schodach. Zostaje gdzieś wywieziony albo do Chin, albo do Korei Południowej i słuch po nim praktycznie zaginął. Doszła do tego też trudna sytuacja żywnościowa w Korei Północnej. Na tym placu było pełno ludzi, demonstrowało przeciwko jakiejś tam właśnie nawet bogatym Pjongjangu sytuacja zrobiła się dosyć trudna. I nie jest to wykluczone, że będzie to też robota koreańskich służb specjalnych. Po zdjęciu z urzędu Kim Dzong Una kraj zacznie się reformować i demokratyzować. Tak to wyglądała przyszłość Korei Północnej w najbliższych kilku latach. Kim Dzong Un zostanie po prostu złapany przez jakieś służby specjalne i wywieziony albo obalony wskutek demonstracji. Tutaj kolejne moje ciekawe poczucia spisane na bliższy czas. Pierwsze takie ciekawe poczucie, częściowa prywatna służba zdrowia na zachodzie Europy. Trzeba samemu zbierać pieniądze na operację, a nie tak jak teraz, że państwo ci wszystko finansuje. Czwarte takie ciekawe poczucie, plaga złodziei w piwnicach bloków, dużo kradzieży, włamań także w naszych mieszkaniach. Może do tego dojść w okresie wiosenno-letnim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w naszym kraju. Piąte ciekawe poczucie, jakiś smród palenia opon, tak jakby nowy Majdan się pojawił na Ukrainie, tak jak pamiętacie, był w dwa tysiące czternastym czy dwa tysiące trzynastym roku Majdan na Ukrainie i to samo będzie praktycznie powtórka teraz w Kijowie. Szóste ciekawe poczucie, wojna gangów w jakimś państwie, policja, policja ucieka przed bandytami. To nie będzie się działo tylko w Ekwadorze, gdzie jest teraz praktycznie walka z mafią. Siódme ciekawe poczucie, wielka afera korupcyjna we włoskiej piłce, większa niż Calciopoli dwa tysiące szósty. Wtedy degradacją do Serie B został ukarany Juventus, teraz może być dwa razy większa ta afera we Włoszech. Ósme ciekawe poczucie, katolicyzm do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku zniknie jako religia. Miałem taki sen, że ktoś mi mówił, że katolicyzm właśnie za dwa tysiące dwudziestym ósmym roku praktycznie przestaje istnieć jako religia. Dziewiąte ciekawe poczucie, dużo ataków dzikich zwierząt na ludzi, dzików właśnie z lasów na przykład.
Dziesiąte, dziesiąte ciekawe poczucie, duże ocieplenie klimatu za trzy cztery lata na jakiś czas, brak zim nawet na północy Szwecji. Miałem taką scenkę we śnie, gdzie jakaś pani właśnie Szwedka z północy kraju mówi, że nie ma u niej nawet mrozin. W zimie jest dodatnia temperatura nawet w styczniu i lutym, a przecież tam zimą spada temperatura do minus trzydziestu do czterdziestu stopni. To będzie się działo przez jakiś czas, to nie będzie na zawsze. Bo potem te zimy wrócą nawet y, dwa razy większe. Kolejne poczucie, problem z wywozem śmieci w zachodnich miastach, prawdopodobnie przez strajk służb komunalnych. Dużo śmieci widziałem w jakichś miastach, nie w Polsce, w jakichś, w Rzymie na przykład coś takiego może się dziać. Gdzieś w jakichś zachodnich miastach typu Włochy, Francja. I ostatnie ciekawe poczucie, bardzo duży spadek poziomu życia na zachodzie z powodu wojny na Bliskim Wschodzie. W ciągu kilku lat bardzo mocno może w krajach Europy Zachodniej spaść poziom życia mieszkańców tych krajów. No to tyle poczuć moich na najbliższy czas.